5:20. Wyjeżdżam z domu pielgrzyma w Częstochowie. 26. dzień podróży. Nie wiem, który dzisiaj jest. 15. 15 sierpnia. 263. Wyjeżdżam z Częstochowy. Ludzie, jest pół do szóstej. <laughs> Ale tutaj życie trwa. O, jedziemy. Przejechałem 10 km od Częstochowy. Jestem tak zmęczony, tak mi się spać chce. No i co, mam obiekcję, żeby tutaj postawić namiot? Jest 7 godzina rano. Przespał się z 3-4 godziny. W czym jest problem? Że nie wolno? Ej, tam niedziela, ludzie śpią, potem do kościoła, potem obiad, przecież nikt tu nie przyjedzie. O, albo taki widok uspokajający. Koniki. O, miało być zdjęcie, a nie film. Tak sobie można siedzieć. A tam jest rzeka. O, takie. Taką rzeką. Spływ kajakowy. Albo wpływ. Zależy, w którą stronę. Wyjeżdżamy z kajaczków. Stan 1288, godzina 18:30. Ruszamy w stronę Kalisza. Jeszcze rzut okiem. Dziękuję bardzo za prąd. No, zobaczymy, bo nie omieszkałbym skorzystać i pojechać na taki spływ. Koniecznie. Zbieramy ekipę. Jak wam się podoba? Ładnie, co? Ślicznie. A, taki banalny polski zachód słońca. Nieprawdaż, że ładny? O, bym zjechał z drogi. Niechcący. Na poprawinach, znaczy nie, <laughs> przy okazji przejeżdżając poprosiłem o kawę, a nie, że jestem na nim. Fajne? Czy to jest fajne? Architektura. Podświetlenie fajne. Podoba mi się.
Dowód na to, że można zrobić 20, ale można i 25, i 28, i 30 miałem. O. I to rozumiem. Wjeżdżam, muzyka, przed chwilą były zimne ognie. Tak się wita test misję. Bardzo ładnie. Super. Tylko gdzie namiot rozłożyć? <laughs> Dzień 28, poniedziałek. Po 31 kilometrach stanąłem w końcu. No nie miałem gdzie zaparkować. Wlokłem się, wlokłem, wlokłem wzdłuż domów różnych pól i nie było gdzie stanąć. Znalazłem sobie taką miejscówkę. No i jestem na dwóch kreskach, wypada znaleźć ładowanie. Niestety jest 8 godzina, więc teraz 6 godzin. To będzie z 14:15 i zrobię dzisiaj tylko 30 km w stronę Kalisza. Gdybym w nocy naładował, ale nie było gdzie. Tutaj obok była impreza, też od niej chciałem odbić. Huczna, jakaś dyska, nie wiem, co to tam było z takiej okazji. No, żeby jednak nie spotkać przypadkowych osób zaciekawionych, co to za namiot. Więc 31 kilosów zrobiłem, to ładnie. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Teraz nerwowo, <laughs> trochę nerwowo, turlając się powolutku, szukam czegoś. Najpierw się trzeba pozbierać. Worek spadł, wiatr wiał całą noc. Do Kalisza zostało coś około 100 km. Ktoś pytał pod filmem na YouTubie, gdzie śpię. No śpię, gdzie się da. Czyli na przykład o tak. Właśnie się pakuję, jest godzina 8. Z minutami tam gdzieś w oddali była dyskoteka. <clears throat> Aha, pokazywałem, że mnie Aleksandra witała. <laughs> Ale Aleksandra. O! I długo nie mogłem znaleźć wjazdu. Zrobiłem 31 km do dwóch kresek, więc bardzo ładny wynik. A teraz będę się turlał. Widzę tam jakieś zakłady. O, tu widzę jakieś zabudowanie już i trzeba ładować 6-7 godzin. Na pewno będzie 7, bo wycyckałem trochę. Dobrego poniedziałku i tygodnia. A worek zwiało, wiało trochę w nocy, samochody jeździły, ale dałem radę.
Dziękuję panom za prąd. Jestem na tyłach restauracji. Robią tutaj takie coś tam beach. Mojito Beach. <laughs> Kurde. Fajnie. A ja sobie pójdę tam dalej, bo widzę ławkę taką. Ławkę coś, no chyba tak, daleko, ale tam dalej, o. Tutaj to musi ryba bić. O, szczupak jak ta lala. Same szuwary. Warto znać na takie wyjazdy różne miejscówki, bo na przykład tam jest pole kukurydzy za tymi krzakami, przed chwilą stąd bażant wyfrunął. Za polem z kukurydzą jest droga z żółtą tabliczką, więc bezpieczna dla skutera. Tu można zrobić sobie jakieś ognisko, rozstawić namiot. Tam dalej jest hotel, a tu jest fajny właśnie, nie wiem, bo Google nie pokazują, co to jest, nie określa. Jakieś takie duże oczko wodne, kończące się taka jak nerka <laughs> w sumie. I się kończy, no nie wiem czym. Taką to jest kształt takiej łezki właściwie. I tu jest piękna woda, pewnie bije tu świetnie szczupak. Są ławeczki, tam gdzie byłem wcześniej przygotowane stanowisko wędkarskie. No i co? No i spokój, cisza, kto ma tutaj nas pogonić. I to taka fajna, dobra wiedza przed Wieluniem właśnie na jakąś wyprawę. Super to jest. Tam już jest hotelowy teren, a z tyłu jest wjazd. O, a tu się zaczyna właśnie to, co mówiłem. Teren hotelu i tu robią coś Mojito Beach, czy coś takiego. Na razie budują, a hotel stoi za tymi drzewami. No nie powiem, co to za hotel, bo nikt mi nie zapłacił. <laughs> Żartuję. Nie, nie można. Chodzi właśnie o to zaufanie. O, kawka już zrobiona. Tutaj ciasteczko. Ale widzę, że na horyzoncie, a tam pełno ciężarówek, nie mogę zbliżyć. No będzie pompa. Zanim dojadę do Czechosłowacji, chciałem powiedzieć, że Kalisza, to już się zbiera pompa.
Kawa jest. A czemu tak mało? <laughs> Wymagania. Stan licznika 1321, Widarac. Dziękuję za uprzejmość.
Proszę uprzejmie.
Mówię, kurczę, mam ochotę na coś innego. Burgerownia, ale czy to jest czynne? No widzę napisy. Urlop jest napisane. Mother, Futzker. No cholera. A mnie wyprzedził pan. Pan senior. Karimata, jakaś torba, śpiwór. I pędzi. I pędzi. A wczoraj tam były dożynki, dlatego mnie Aleksandra witała. No, jestem zaskoczony prezentami. I żegnamy wesołe dziewczyny. Ja myślałem, że to siostry, a to mama z córką. Kapitalnie. Dziękuję serdecznie za upominki, chciałem powiedzieć. <laughs> Za poczęstunek, ale żeby jeszcze na wynos kawa, herbata i coś tam do smakołyki. Więc dostałem od dziewczyn, bo myślałem, że to siostry, i herbatę w termosie. I pokarm. <laughs> Pokarm chciałem. No tak, no. Coś tam jest. I ciasteczko, i coś poważniejszego. A poprosiłem tylko o trochę wody, bo mam kawę rozpuszczalną, o trochę ciepłej wody i mam i termosik. No i wspaniale, no dziękuję serdecznie. Coś niebywałego. Jestem między Wieluniem a Sieradzem Janów. Budyń malinowy, budyń malinowy! Uuu, la la, nieciekawie panie, aż po ciemno niebieskie horyzonty. Środek nocy, 23. Skrzyżowanie na szczycie jakimś. Wjeżdżałem od Złotowa przez jakiś Grójec Wielki, tak? Grójec Mały. 11 km, zrobiłem 31 km od naładowania i teraz tam w lewo mogę jechać do Zwierzyca, tu nic nie ma. I patrzę na topograficzną, jak może być oświetlone rondo na środku, ale jest przejście dla pieszych, no to rodzi jakąś nadzieję, że i chodniczek, że dokądś dojadę tutaj. Jest jakaś firma 1,8 km stąd, a po lewej Zwierzyniec się nazywa. No to jadę do przodu, ryzykuję, bo mam niby trzy kreski, <laughs> ale biada, jak odkręcę manetkę w dół, to zlatuję o jedną już mniej, czyli znowu się powtórzy sytuacja, że trzeba będzie ładować 7-8 godzin. Tak, chodnik jest donikąd, więc grzeję dalej I tam będzie. I najgorsza jest sytuacja, że ja jechałem te kilometry cały czas pod górę. Jeżeli tutaj jest znowu pod górę, a do Zwierzyńca zdaje się jest w dół, ale nie po drodze mi, ale zawsze lepiej wrócić 2 kilometry pod górkę i jechać później spokojnie w kierunku właściwym, czyli do Kalisza, niż teraz znowu pod górę, a już zleciała kreska i mogę zrobić parę kilometrów już tylko. No właśnie, a tam się świeci w dół Zwierzyniec. Co robić? Pewnie każdy by powiedział, zjeżdżaj w dół do Zwierzyńca, bo rano sobie naładujesz. A tu kilometr 8, nie wiem, czy jadę pod górę, czy tam za zakrętem się wyjaśni jakaś sytuacja i też zjadę z góry. No mogę fragment pojechać i wrócić tam do światełek, na filmie nie widać chyba. Daleko, daleko, ale skoro słychać szczekanie pieska, to być może nie jest to tak daleko. Jakieś auto, a raz na 15 minut tu jedzie auto. Okazuje się, że nie zawsze warto wybierać krótszą drogę o te 8 km przez las, cały czas przez las i to pod górkę, bo jednak główną to są stacje benzynowe. Tutaj przez 11 km nie było nic. Nic, nawet nie było gdzie rozłożyć. No było, przy samej szosie na piasku. No. Aj, no dobra, zobaczymy. Przejadę kawałek i w razie czego wracam do Zwierzyńca. Ciekawe.
Ja pierniczę. Rozłożyłem namiot koło gospodarstwa. Pies biegł na mnie. Normalnie leciał pies, nie wiedziałem, co zrobić. Rozłożyłem namiot ledwo co się. Powiedziałem, uciekaj. I odbił, skręcił. Trzymam gaz w ręku. Teraz hałasują te psy. Nie wiem, czy nie wyjdzie ktoś, cholera jasna. Jestem z jakieś 70 metrów od zabudowy. Może pomyślał, że to tylko ktoś przeszedł. Posiedzę cicho. Odczekam i się wpakuję do namiotu. A zanim rozłożyłem, była cisza. Cholera, żeby mnie nie zaatakował, jak będę w środku. Przecież to przegryzie materiał. I się do mnie dobierze kiwie. Coś czarnego biegło na mnie. Cholera, żeby gospodarz nie wyszedł. Z latarką. Nie wiem, co robić. Już teraz mam rozłożone. Siedzę w ciemnicy. Kurde.
Dzień 28. Rzuca namiotem, jest wichura. Miałem incydent z pieskiem. A tam to poleciał na mnie.
Ech, nie wiem co robić. Nie wyjdę na razie, jest 5:30. Poczekam chwilę, no wieje, lało północy. Może zadzwonię do tych państwa, skoro to się nazywa Flower Power. To mają telefon. Dajecie wiarę, że herbata jest gorąca. Od pań, od dziewczyn, które wczoraj dostałem. Kapitalnie na tą pogodę. Chyba się trochę uspokaja. Może zadzwonię do tych państwa.
Jest 5:30. Jestem za Wieluniem, na taką dużą górę jechałem. Strasznie szarpie, jest wiatr, 5:30. Dajecie wiarę, że ta herbata jest gorąca w termosie? No, jakby dziewczyny wyczuły. Dziękuję serdecznie. Piłem kubek, ale śniadanie jest w bagażniku. Na razie tam nie wyjdę. Mam bułeczkę.